26 listopada w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Żelisławicach odbyła się debata pod nazwą Urządzenia cyfrowe w szkole – szansa czy zagrożenie?
Pomysł zorganizowania takiego spotkania zrodził się z potrzeby przedyskutowania problemów związanych z używaniem urządzeń cyfrowych, zwłaszcza telefonów komórkowych, przez uczniów na terenie szkoły. W naszej szkole uczniowie na wyraźną prośbę rodziców wyrażoną kilka lat temu poprzez ankietę, zgodnie z zapisami w statucie szkoły, mogą korzystać z urządzeń cyfrowych, w tym telefonów komórkowych podczas przerw, natomiast na lekcjach telefony powinny być wyłączone. Jednakże wokół tego problemu narosło w ostatnim czasie wiele wątpliwości i pytań o zasadność takiego stanowiska, stąd nasze dzisiejsze spotkanie. Celem debaty nie jest podjęcie decyzji, ale zachęcenie do krytycznego myślenia na temat postawiony w temacie debaty oraz otwarcie przestrzeni do dyskusji na temat wpływu urządzeń cyfrowych na edukację, rozwój dzieci i bezpieczeństwo w szkole.
Udział w debacie wzięli m.in. przedstawiciele policji, nauczycieli, rodziców, młodzieży ze wszystkich szkół z terenu gminy Siewierz, pedagog oraz psycholog. Debata trwała ponad godzinę. Przedstawiciele poszczególnych placówek oświatowych opowiadali, jakie rozwiązania są wprowadzone w ich szkołach. Uczniowie szkoły w Żelisławicach zaprezentowali krótki film, który ukazywał, jak to wygląda w ich placówce, oraz prezentację, w której opowiedzieli o rozwiązaniach wprowadzonych w innych krajach Europy. Eksperci przedstawili najważniejsze zagrożenia czyhające w sieci oraz świecie wirtualnym. Całej debacie przyglądał się burmistrz miasta i gminy Siewierz Dariusz Waluszczyk.
Bardzo się cieszę, że powstała taka inicjatywa Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Żelisławicach wspólnie z samorządem uczniowskim tej szkoły, że właśnie zarówno rodzice, nauczyciele, jak i uczniowie zauważają ten problem, problem dzisiejszych czasów, problem, o którym się dyskutuje, czyli używania urządzeń. Tutaj głównie skupiliśmy się na smartfonach, telefonach komórkowych w szkole. Myślę, że jest to zagadnienie, które właśnie skłania do przemyśleń i do tego, w jakim kierunku powinniśmy iść, w jakim kierunku powinny iść działania rodziców i szkoły, aby ten problem dzisiejszych czasów rozwiązać.
Swoimi uwagami podzielili się również nauczyciele, rodzice oraz członkowie samorządu szkolnego.
Zdania są oczywiście podzielone, niektórzy są na minus, niektórzy na plus, to też było widać w debacie. No niektórzy są za korzystaniem telefonów w szkole. Ja osobiście jestem przeciw, bo nie możemy kształtować relacji z rówieśnikami. Nie mamy, jesteśmy w innym świecie. Nie korzystamy z tego, co mamy, co szkoła może nam zaoferować. Jesteśmy nieskupieni na nauce, przez co nasze oceny się pogarszają.
Jestem rodzicem ucznia z klasy czwartej i jednogłośnie nasi rodzice są za wprowadzeniem zakazu telefonów podczas przerw, ogólnie podczas pobytu w szkole. Uważam, że to jest bez sensu, dzieci ze sobą nie rozmawiają, siedzą w pozycji <laughs> pochylonej całymi przerwami. Kontroluję to, jak dziecko wraca ze szkoły i widzę, że on spędza w szkole 40 minut na telefonie, czyli to jest każda przerwa. Jedynie nie korzysta wtedy, kiedy kliknę przycisk zablokuj w aplikacji kontrolerskiej dla rodziców.
A jak pani ocenia sam pomysł zorganizowania takiej debaty?
Uważam, że pomysł super.
Wielość punktów widzenia pozwoliła przyjrzeć się omawianym zagadnieniom w sposób kompleksowy, uwzględniający różne interesy i perspektywy. Gratulujemy pomysłu i życzymy podjęcia decyzji zadowalającej jak największą część zainteresowanych.